Marek, co ty robisz?
Eee, no bo zbędny jest i tak telewizji nie oglądam.
Czemu ty zdjęcia telewizora robisz? Jak zbędny? Ten telewizor zawsze tu stał.
No wystawię go. Ile można za niego wycisnąć?
Ale...
Z ósemkę?
Ale jak potrzebujesz kasy, to ja ci dam tą kasę, Marek.
Spoko, mówiłem, że ja wolę być niezależny.
Przecież nie zabronią nam tak żyć, ej. Młode piersi, ale nie te w sklepie mięsnym. W secret roomie to nalewam drogie wino do miseczki. O, o, lubisz baby.
Siema, jestem Marek. Kolejny dzień, znowu widzicie mnie na kanale, bo tutaj filmy są codziennie o godzinie czternastej dni powszednie, natomiast o godzinie jedenastej dni wolne w weekendy. Przed chwilą dzwonił do mnie pan kamerzysta i powiedział, że jest ze swoim ojcem i że muszą tutaj przyjechać i pokazać mi coś bardzo, bardzo ważnego i mam to wszystko nagrywać. Więc mamy dwie opcje. Skoro kamerzysta jest ze starym, to zapewne musimy brać pod uwagę, że robią sobie po prostu jaja, albo rzeczywiście coś ważnego mają mi do przekazania. Jak myślisz, panie szoferze?
Znając ich, to w sumie mogą jaja sobie robić.
No ale cóż, zaufam im i nagram to. Może to będzie coś... E...
Siemanko!
Jednak nie robili sobie jaj.
Siema.
Serio, coś chcieli pokazać.
Zobacz!
No, bez
Ty,
Kurczę,
kitu.
małolaki, nie mieliśmy czym wrócić z Niemiec i kupiliśmy.
kupiłem sobie na Niemczech.
Co ty na to?
W Niemczech za sto pięćdziesiąt koła.
Co
Tak.
Na pewno kupiliście?
to jest?
Tak. Zobacz, w pakiecie M G, nie? Zobacz. I cipa ma jeszcze Brabusa.
Cipa Brabusa.
Ale tak, ale ogólnie to samochód to jest szajs.
To jest twoje?
To, to nie, to jest
Nie, to moje.
Ty kupiłeś?
jego.
No ja kupiłem.
Tak.
Serio?
No nie był.
No tak, no.
Ale leasing, tak?
No nie, no, no za gotówkę.
Nie, za gotówę.
Gdzie? W Niemczech? Z salonu czy używka?
No w Niemczech za sto pięćdziesiąt. Nie no, używka, to ma miesiąc czasu od Niemca.
Nie, mia-, nie mieliśmy jak wrócić z Deutschów.
piętnaście tysięcy przebiegu.
No.
I to jest A-klasa.
No a klasa.
Tak.
A to, to nie jest A M G, to jest zwykły.
Nie, ale ma pakiet stylistyczny A M G.
Ma...
No właśnie widzę, ładnie wygląda. Widać, że przed chwilą z salonu wyjechała.
I chodź zobacz, patrz jakiego ma grilla z przodu. Jaka piękna gwiazda, nie?
No widzę grilla, widzę.
No dobra, ale co, auto będziecie się podniecać?
Jak C L S, widzisz? A
Ale czym się...
Fajne, fajne.
jeszcze ma ci Brabusa, chodź ci pokażę.
Ale czym wy, ale czym wy się tu podniecacie? Przecież to jest jakiś złom. No kurczę, no kupiłem, żeby dojechać do Polski. Dobra, jedziemy
Ale co,
No taka prawda jest,
ten odcinek nagrywać?
ty, ty go nie potrzebujesz?
nie?
A po co mi taki złom? No jak miesiąc czasu, no bo nie mam czym jeździć.
A to po co go kupiłeś?
Miesiąc czasu sobie tym pojeżdżę i kupię Ferrari sobie, czy jakiś Lambo.
Ale to jest fajny samochód, przed chwilą z salonu wyjechał.
No to złom jest, no Marek, no ja już trochę wyższą klasę reprezentuję.
Ty, a czekaj, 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 czekaj.
Co?
Zostawmy ich, chodź na chwilę, chodź na chwilę.
Ale co?
Ja też mam iść? To idę.
Patrz, bo wiesz, że u mnie się ostatnio siano nie zgadza. Ja też potrzebuję samochodu do jazdy, a wiesz, Jaguar, spoko opcja, co?
No podoba mi się ten Jaguar.
Nie chciałbyś się wymienić z dopłatą jakąś?
Za, za to?
Ile dałeś za klasę?
No sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt tysięcy? To możemy się dogadać tak, że oddam ci Jaguara i pięćdziesiąt tysięcy mi dopłacisz.
pięćdziesiąt tysięcy do Jaguara za A-klasę?
Tak. No skoro już szukasz samochodu na miesiąc, no to weź sobie lepszy.
No dobra.
To jest tylko pięćdziesiąt tysięcy.
Deal, deal. To przelać ci na konto?
No musimy umowę spisać, nie?
Motor, ty!
Super.
No to bierz sobie tą furę, ja biorę Jaguara.
No to jej. To Jaguar jest twój?
To co, szofer, już nie jeździsz, sorry.
Co? To co ja mam robić? Będę...
No to nie, chyba wylatujesz z pracy.
Nie. Kupię spokojnie.
Aha.
Jakiś lepszy, tylko muszę kurde siano zarobić.
Musisz się odbić. No dobra.
Chodź, jedziemy. Tylko że tym razem ja prowadzę.
Aha, no dobra.
Bo już jest moja furka.
To dla kogo pracuję w końcu?
Nie, znaczy dalej chyba szofer jesteś ze mną, tak?
No chyba tak.
Ja muszę się po prostu odbić trochę i ogarnę jakiś lepszy samochód.
No dobra, dobra, dobra.
Chciałem S-klasę, limuzynę, nie?
O, no to ja chętnie.
No, ale to muszę się dorobić, także daj mi chwilę czasu.
Dobra.
Ale obejrzyjmy swoje Mercedesa. Chodź, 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 chodź.
Dobra.
O, silnik.
O!
Piękny, nawet się nie zakurzył.
Stary, wiesz co zrobiłem?
Co?
Kupiłem go.
No i dobrze.
Wymieniłem się, dałem mu Jaguara, a ja biorę tu to i dopłatę pięćdziesiąt koła.
Dobry deala zrobiłeś.
No w sumie siana po prostu potrzebuję, nie?
Dobry deal. Zobacz, parasolkę nawet masz w tym. Dobry deal. Dla ciebie nie za duże auto, fajnie skręca, kierownicę
Parasolka.
Jaki dobry deal.
ma.
Przecież Jaguar trzysta pięćdziesiąt koła kosztuje.
No tak, ale to jest duża fura. On
Znaczy Jaguar jest ten, obity z tyłu.
jest obity, a tym bardziej na pewno dziewczyny będą na to lepiej
Chyba że chcesz więcej kasy dać.
Nie, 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 ja ci więcej nie dam.
leciały.
Dobra, szofer, jazda próbna, co?
Dobra.
Dawaj, lecimy.
Piękne auto, piękne auto. Naprawdę, fajne.
To co? Pierwszy raz jedziemy nowym samochodem. Jak ci się podoba, szofer? Jak się prowadzi?
No jest całkiem spoko. No jest całkiem spoko. Mały, ale fajny, taka popierdółeczka, nie? Na chwilkę.
No malutki jest trochę, tutaj nawet nogi ci się nie mieszczą, ale kierownica wygląda fajnie, tutaj taki wyświetlacz masz.
No.
No jakiś czas sobie poradzimy później, kupimy naprawdę zajebisty samochód, tylko muszę najpierw zarobić pieniądze. Mamy w planach kupić Mercedesa S-klasę, czyli no taki samochód już konkretny za no, prawie milion złotych. Co, szofer?
No klasą będzie spoko, ale jest jedna taka ważna sprawa dotycząca pieniędzy w sumie.
Słucham, słucham. Pieniędzy? No nie mam teraz pieniędzy, żeby wyłożyć na tą E-klasę, także poczekamy sobie.
No dobra, no S-klasa może poczekać jednak, nie? Ale ja potrzebuję też pieniędzy na życie też, nie? Zwróć uwagę na to, a mi nie zapłaciłeś już, już ile czasu mi nie płacisz.
A, o dwa miesiące.
No właśnie, a no ja chyba też potrzebuję jednak na życie jakieś, nie? Więc kiedy mogę się spodziewać tej wypłaty?
A ty nie masz nic z Instagrama ani nic?
Zaległej. No nie, Instagram mi się nie kręci aż tak bardzo.
Bo wiesz, że u mnie jest średnio.
No wiem, no ale kurczę, jednak warto...
Ja teraz mam te pięćdziesiąt koła za Jaguara, ale ja muszę to spłacić.
No to możesz mi zapłacić, nie?
Znaczy ja muszę z tych pięćdziesięciu tysięcy spłacić swoje długi, nie? Także z kasą średnio.
To w takim razie... No to w takim razie...
Poczekasz miesiąc, jeszcze miesiąc obiecuję i będę miał kasę.
No nie no, miesiąc, no to ja wyląduję na śmietniku, człowieku. Mies- jak miesiąc będę czekał.
M- miesiąc i, i kasę. No to ja ci mogę dać, ale mniej, no. Nie będę ci dawał po prostu całej, całej wypłaty.
No nie, no to ja bym... Nie, ja muszę zaleg... ja zaległe pieniądze chcę.
Miesiąc tylko. Ale miesiąc tylko.
Ale no to jest bez sensu, człowieku.
A co?
W takim razie to nie ma sensu nasza współpraca. Idę do kamerzysty, on mi przynajmniej zapłaci za to.
No to zapłacę ci, obiecuję, że oddam ci wszystko z procentem nawet.
Bo ja już mam tego dość, już, już nie mam tyle pie... no w ogóle pieniędzy nie mam na życie. Nie no, ja idę do tego kamerzysty, z buta pójdę.
Ale to możemy rozkminić jakąś reklamę na Instagramie.
Nie, dobra, dobra, przestań, bo już mi wkrę...
W filmie reklamę, cokolwiek, zarobisz sobie.
wkręcasz mi się już to od ilu miesięcy.
No kurde, no człowieku, sam widzisz, że mam pro problemy finansowe.
Idę, idę, nara. Idę do kamerzysty.
Aha. No cóż, dobra. Oczywiście mu nie płaciłem, to, to był mój błąd, ale no mówiłem mu cały czas, że, że nie ma, że poczekał trochę i jakby jeszcze poczekał jeden miesiąc, no to ja bym mu zapłacił. Skądś bym wyczasnął te pieniądze, no ale teraz no nie mam, muszę najpierw spłacić w pierwszej kolejności te swoje długi, żeby po prostu komornik mi nie siadł, czy, czy coś takiego, no po prostu, no sami wiecie jak jest, no. Znaczy nie wiecie do końca, ale jest ciężko po prostu. No szkoda w każdym razie szofera, mam nadzieję, że jak już zarobię trochę pieniędzy, to wróci jednak do mnie. Szo- szofer, spoko opcja. No cóż, będę musiał się przesiąść. Wrócę tam do kamerzysty. Zobaczymy, co wymyślili i czy w ogóle on serio pójdzie do tego kamerzysty. Ciekawe, czy kamerzysta jest na tyle już wypłacalny, żeby zatrudnić pracowników. Ja jak tam sobie chcą. Ja się ich nie wpieprzam. No rzeczywiście to jest moja wina, bo skoro nie mam pieniędzy, to pracownicy przecież nie poczekają. No cóż, ale mógłby poczekać ten miesiąc. Tylko miesiąc. Ja jestem słowny. Miesiąc by poczekał i miałby pieniądze. Dobra, to ja w takim razie lecę tam do nich, wracam. Jak to się obsługuje gówno. Hamulec. I... Gdzie jest? Tutaj jest bieg. Ale nawet nie wiem, jak tym jeździć. Dobra, to lecimy. Jest? Wróciło się D? To jedziemy. Dobra, mam ich, są tutaj, gadają. Jest szofer, jest ten dziwny typ, stary. Zaparkujemy sobie tutaj. I jak tutaj teraz rzucić parking? Chyba trzeba będzie na P tutaj nacisnąć. Jest, stoi. Teraz kluczyk, cyk. Muszę jeszcze opanować, jak się tym jeździ. Wiecie, jak to jest, jak nowy samochód. To trzeba się przyzwyczaić. I co?
Czekamy tą pracę.
Kamerzysta, już słyszałeś?
No słyszałem, no właśnie słyszę.
Co się stało?
No przyszedł oszust.
Jaki oszust? No kurde, miesiąc byś poczekał, nie?
No ale, no ale co ja mam o tobie sądzić, tak?
Za miesiąc będę miał już pieniądze i ci spłacę wszystko.
No, no to za miesiąc, no to za miesiąc pogadamy.
No spłacę ci. Te pieniądze zaległe na sto procent ci spłacę.
Bo teraz to nie ma sensu. Ja nawet ciebie widzieć na oczy, na oczy aktualnie nie chcę, bo no to jest żenująca sytuacja.
Ale no dobra, uspokój się, to są tylko pieniądze, no za miesiąc będziesz miał wszystko.
No dobra, ale to jest, no dobra, ale to jest żenująca sytuacja. No co ja mam teraz zrobić? No zbierać śmieci? Poważny jesteś?
Ty dobra, yy, słyszałeś o sytuacji?
Ej, no ja słyszałem o sytuacji.
No powiedziałem mu wszystko.
Chcesz szofera mieć? Jak chcesz mieć szofera, no to sobie go weź, jak nie chcesz go, no to zostaje bez pracy.
Marek, a co z moją wypłatą?
No właśnie, poczekajcie wszyscy miesiąc, za miesiąc będę miał.
No to pierdzielę, ja idę do kamerzysty.
Chociażby z te...
Kamerzysta potrzebuje służącego?
Marek, co ja mam zrobić?
Eee, Nie wiem, nie wiem, sam nie wiem.
Jak będziesz miał pieniądze, to wrócimy do ciebie.
Marek, mogłeś nie oszukiwać nas, no. Nie wkręcać nam cały czas fazek.
Ale ja mówiłem cały czas miesiąc poczekajcie, ja mogę wam dać o połowę mniej, ale miesiąc.
Marek jest uczciwy, pamiętajcie, on zawsze był uczciwy.
No jest uczciwy, ale nie teraz, nie w tym momencie i, i nie wobec, nie wobec nas.
Ja wam mogę podpisać to nawet, że za miesiąc. Za miesiąc dajcie mi tylko jeden miesiąc.
No to wtedy do ciebie wrócimy.
No poczekajcie, no, dajcie mu ten
Jeden miesiąc, no.
Czy musimy za coś
miesiąc.
No to idźcie do niego, obiecuję, że za miesiąc wszystko
żyć?
No dobra, no.
spłacę, zaległe, nawet więcej z procentem mogę wam dać.
No dobra, to jest słabe, co ty robisz po prostu i ja nie zamierzam w tym siedzieć dalej, jeżeli nie dostaję pieniędzy za moją robotę.
Dobra, okej, okay, możesz iść, iść do kamerzysty, ja, ja ci to spłacę.
Dobra, Marek, a może ja mam pomysł. Ja po prostu dam ci siano, płacisz sobie ich i tyle.
Co?
Ja nie chcę z powrotem tego siana.
Nie, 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 spokojnie. Ja to wszystko oddam. Miesiąc potrzebuję.
Ale ja ci dam siano, no mówię ci, że dam ci siano.
Nie, nie chcę pożyczać. Ja zawsze byłem niezależny.
Ale ja nie chcę, ja chcę ci dać.
Ja zawsze byłem niezależny. Ja mogę sobie sprzedać rzeczy, mogę ci sprzedać Jaguara, wszystko mogę ci sprzedać, ale ja nie chcę pożyczać po prostu od nikogo, bo ja wiem, że jak się pożycza, to można tego nie spłacić. Później będę miał jeszcze bardziej przesrane.
No to co, oni teraz pracują dla mnie? O co tutaj chodzi?
No tak, jak chcesz, to możesz im na własną rękę pożyczyć Za to, co ja narobiłem?
Za miesiąc wrócimy.
Trzeba było, trzeba było wcześniej mu zaproponować, a nie dopuszczać w ogóle do takiej sytuacji.
No jeżeli oddasz, to wrócimy.
A teraz co? Obrót kot ogonem w drugą stronę, że chcesz mu dać? To się tak nie robi.
Ale co?
Wszyscy nielojalni są.
Ale o co chodzi?
No teraz chcesz mu dać kasę?
No przecież chciałem mu dać cały czas.
A wcześniej... No tak, a przed chwilą mówiłeś coś innego.
Ale co mówiłem?
No mówiłeś, że jest taki, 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 nie ma i to, i to, a teraz chcesz mu dać. Tak nie powinno być, chłopaki. Musicie go rozwiązać.
Dobra, to jest po prostu moja wina, mam po prostu ciężką sytuację finansową. Rozumiem, że jak się traci pieniądze, to się traci wszystko, tak? Ja jestem tego świadomy. Wiem, że teraz bez pieniędzy będzie mi ciężko. Rozumiem, że wszyscy ode mnie się odwrócicie. Okej.
Ale dlaczego? Przecież ja ci chciałem...
Oprócz mnie, pamiętaj, oprócz mnie.
No nie odwrócimy się, tylko chodzi o pracę, tak?
My też musimy zacząć żyć.
Ale ja ci chciałem dać pieniądze.
Dobra, wy już się odwróciliście ode mnie, jak widać. Nie możecie miesiąca nawet poczekać.
No nie, no mówię ci, że chcę ci dać pieniądze.
Okej.
Miesiąc poczekać od ilu miesięcy?
Teraz powiedziałem dopiero, że miesiąc.
No nie, zawsze mówisz, że zaraz będzie, zaraz będzie i ja już mam dosyć tego po prostu.
Wtedy chciałem wam dać połowę. Dobra, no to...
Byliśmy kolegami, mieliśmy stosunek koleżeński, pracowałem u ciebie, no ale nie mogę dalej pracować. Jeżeli ty mnie oszukujesz, no to co, po co mi taki kolega?
Ja nie chciałem cię oszukać.
Już nie, nie możemy chyba być przyjaciółmi, nawet jeżeli mnie oszukujesz.
Przez tyle czasu u mnie jesteś, nie oszukiwałem cię.
No oszukiwałeś, bo mówisz mi cały czas, że zaraz będą pieniądze, a tych pieniędzy nie ma.
Ale zawsze jak miał, to ci płacił.
Dobra.
Jak miał, ale...
Jak miał. I powinieneś zrozumieć jego sytuację ciężką.
Ale to nie trzeba oszukiwać swoich kolegów. Ja się czuję posz...
Dobra, szofer, ja jak chcesz, to ja sprzedam y, meble z chaty i ci zapłacę dzisiaj.
po, posz...
Dzisiaj będziesz miał na koncie zaległe pieniądze.
Dobra, odkuj się i zapłać i wtedy.
Dzi- dzisiaj na koncie będziecie, będziecie mieli zaległe pieniądze. Znaczy ty, bo ty nie masz żadnych zaległych. A od, cie, od ciebie nie chcę. Nie, po prostu nie chcę pożyczać, nie?
No dobra, no to sprzedawaj te meble i koniec gadki i będzie wszystko po staremu, tak?
Dobra, to dzisiaj będziesz miał pieniądze na koncie.
No dobra, no.
To co, jak w końcu robimy, bo ja już nie wiem.
Ale jakie, co to jakie meble? Co chłopak ma sprzedawać meble, żeby się spłacić?
Spoko, ja mam kilka tam niepotrzebnych, a są fajne, nowe, nowe nawet.
No, no dobra, no to chyba, że tak.
Dobra, to, to cóż, to filmu chyba dzisiaj nie nagramy. Ty to najwyżej wrzucę na YouTube'a. Jadę te meble zobaczyć. Może uda się coś sprzedać. Kurde, jakby nie mógł poczekać miesiąca. Po prostu od kamerzysty nie chcę pożyczać. Ja sobie poradzę, ja zawsze sobie radzę. Spokojnie, będzie dobrze.
Co tu się dzieje na tej chacie? Jaki... Tu ktoś w ogóle sprząta? Masakra. Co tu się stało? Marek, co ty robisz?
Eee, no bo zbędny jest i tak telewizji nie oglądam.
Czemu ty zdjęcia telewizora robisz? Jak zbędny? Ten telewizor zawsze tu stał.
No wystawię go. Ile można za niego wycisnąć?
Ale...
Z ósemkę?
Ale jak potrzebujesz kasy, to ja ci dam tą kasę, Marek.
Spoko, mówiłem, że ja wolę być niezależny, tak?
Ale no mówię ci, że dam ci tą kasę.
Wiesz, że od zawsze taki byłem, od zawsze sobie radziłem.
No dobra, dam ci tą kasę. No już nie przesadzaj, nie sprzedawaj telewizora, no pogrzało cię?
Ale no i tak telewizji nie oglądam, tak? Oglądałem kiedykolwiek telewizję?
No nie oglądasz, no ale no przyda się ten telewizor, no.
On stoi wyłączony cały czas. Po cholerę mi to.
No zostaw ten telewizor, ja ci dam kasę.
Możemy się dogadać tak, że umawiamy się, że on jest twój, a ty mi go pożyczasz. Jakbym nie spłacił tego, to go bierzesz, tak?
No dobra, no i tak go nie wezmę, no.
Jak lombard.
Ale ja mam kasę, Marek, dam ci tą kasę bez, bez problemu.
To możesz im na konto przelać. Bo ja nie chcę, żeby po prostu ten szofer się na mnie denerwował.
Dobra. Ale nie sprzedawaj tego telewizora, nie wyjmuj żadnych rzeczy, Marek. Widzę, że jesteś w ciężkiej sytuacji, no ale bez przesady.
Ale tego to w ogóle nie używam, nie? To, to może za pięć stów by poszło.
Nie sprzedawaj tego.
Kino domowe z głośnikami zobacz.
Ja ich spłacę spokojnie, tak?
Najwyższa jakość.
Ale spłacę ich, tak?
Statyw się przyda.
Ale spłacę ich, tak?
No dobra.
Uspokój się, spłacę ich.
Dzięki, dzięki.
Spoko.
Już nie panikuj.
Ja lecę, nie?
Gdzie lecisz?
Szukać nowej drogi.
Zamówić tu jakąś sprzątaczkę, coś?
Nie, później, nie ma siana.
Ale ja wezmę sprzątaczkę.
Spoko, ja to posprzątam. No, no ledy do zdjęcia po prostu rozstawiłem.
Ty posprzątasz?
Spoko, zaraz, zaraz posprzątam.
Dobra, ja zamówię jakąś sprzątaczkę, idź już.
Nie, dobra, nie, nie ma co kasy wydawać, nie ma co pieniędzy wydawać.
Jak, jak wrócisz, to będzie czysto.
Słyszysz? Nie ma co pieniędzy wydawać. Zaraz będzie czysto, zaraz będzie czysto.
Nie wiem, nie poznaję cię. No dobra, zobaczcie poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.